Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Globalnego Inwestora. Zapraszam Was na odcinek piątkowy, ostatni w tym tygodniu, poprzedzający otwarcie na amerykańskim rynku akcji. I na początek indeks S and P pięćset i krótkie podsumowanie wczorajszej sesji. Wczoraj, wczoraj na amerykańskim rynku obserwowaliśmy spadki pomimo, pomimo tego całkiem dobrego raportu inflacyjnego ze Stanów Zjednoczonych. Inflacja konsumencka okazała się niższa od oczekiwań rynku, a mimo to, a mimo to amerykańskie indeksy poszły w dół i to dosyć mocno, szczególnie jeśli chodzi o technologicznego Nasdaqa. Tutaj spadek wyniósł prawie dwa procent. W przypadku S and P pięćset też solidnie indeks poszedł solidnie w dół, stracił zero przecinek osiemdziesiąt osiem procent i tylko Dow Jones wyszedł na minimalny plus, wzrósł o zero przecinek zero osiem procent. Tak więc tak prezentowała się ta wczorajsza sesja. Przed nami ostatnia sesja piątkowa. Przed startem dzisiejszej sesji nie widzimy większych zmian jak, jak na razie na rynku kontraktów terminowych. Dosłownie przed chwilą ukazał się raport na temat inflacji producenckiej dla, dla Stanów Zjednoczonych za czerwiec. I tutaj akurat coś zgoła innego, zgoła innego w, w porównaniu z wczorajszym raportem o inflacji konsumenckiej. Inflac-, inflacja producencka okazo-, okazała się bowiem w czerwcu wyższa od oczekiwań i to dosyć sporo wyższa nawet można powiedzieć. Inflacja P P I wyniosła dwa przecinek sześć procent w stosunku do, w porównaniu z dwa przecinek trzy procent, których spodziewał się rynek. Inflacja bazowa P P I wyniosła trzy procent wobec oczekiwanych dwóch i pół procent. W obu przypadkach, zarówno w przypadku wskaźnika bazowego, jak i zwykłego, inflacja wzrosła w, w stosunku do maja. W maju inflacja P P I wynosiła dwa przecinek cztery procent, a inflacja bazowa P P I dwa przecinek sześć procent. Jeszcze dzisiaj poka-, ukaże się raport Uniwersytetu Michigan, który, który prezentuje oczekiwania inflacyjne krótko- i długoterminowe. Będzie to wstępny raport za miesiąc lipiec. Ten raport ukaże się o godzinie szesnastej i to będzie na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze publikacje, o dzisiejsze wydarzenia makroekonomiczne. Nie ma, z tego co widzę, zaplanowanych żadnych wystąpień członków Fed. Tak więc, tak więc to tyle, jeśli w sumie chodzi o tą dzisiejszą sesję, o wydarzenia makroekonomiczne na dzisiaj. Myślę, że możemy przejść do spółek, bo wczoraj akurat całkiem sporo otrzymaliśmy danych, jeśli chodzi o raporty kwartalne.
I na początek zajmiemy się PepsiCo. Pepsi odnotowało sprzedaż poniżej konsensusu w drugim kwartale i obniżyło swoje oczekiwania odnośnie przychodów za ten rok. Sprzedaż netto spółki wzrosła o niecały jeden procent do dwudziestu dwóch i pół miliarda dolarów wobec oczekiwanych dwudziestu dwóch przecinek sześćdziesięciu pięciu miliardów. Organicznie sprzedaż wzrosła o prawie dwa procent, napędzana przez segment zagraniczny. Zysk na akcję wyniósł dwa dolary i dwadzieścia osiem centów i był o dwanaście centów wyższy od konsensusu. Popyt na produkty Pepsi w Ameryce Północnej jest jednak wyraźnie niższy. Wolumen sprzedaży w segmencie Frito-Lay spadł o cztery procent, a w segmencie napojów skurczył się o trzy procent. Najsłabiej wygląda to w przypadku Quaker Foods, gdzie wolumeny zanurkowały aż o siedemnaście procent, co częściowo jest spowodowane wycofaniem produktów potencjalnie skażonych salmonellą. Lepiej Pepsi radzi sobie na rynkach zagranicznych, przykładowo w Europie wolumeny wzrosły o pięć procent w przypadku żywności i jeden procent w przypadku napojów. Analogicznie w Afryce, Azji Południowej i na Bliskim Wschodzie wzrosty wyniosły w obu tych segmentach kolejno jeden procent i dwa procent. W Ameryce Łacińskiej wolumen sprzedaży napojów wzrósł o dwa procent, ale już popyt na żywność był niższy i wolumeny w tej kategorii spadły o sześć procent. Spółka zrewidowała swoje całoroczne oczekiwania. Teraz prognozuje organiczny wzrost przychodów o około cztery procent, gdzie wcześniej szacowała około pięcioprocentowy wzrost. C E O Ramon Laguarta oznajmił, że ma to związek przede wszystkim z kondycją amerykańskiego klienta. Rekomendacje dla Pepsi: szesnaście rekomendacji kupna, jedenaście rekomendacji trzymaj i jedna rekomendacja sprzedaj. Następna spółka, która podzieliła się wczoraj wynikami kwartalnymi, czyli linie lotnicze Delta Air Lines. Raport Delta Air Lines za drugi kwartał nie zachwycił pomimo rekordowych przychodów. Sprzedaż wzrosła o pięć przecinek cztery procent do piętnastu przecinek czterdziestu jeden miliardów dolarów wobec oczekiwanych piętnastu przecinek czterdziestu siedmiu miliardów. Zysk na akcję wyniósł dwa dolary i trzydzieści sześć centów, co jest wynikiem spójnym z konsensusem. C E O Ed Bastian stwierdził, że był to naprawdę solidny kwartał i zauważalny był efekt niższych cen. W czerwcu ceny biletów lotniczych były o ponad pięć procent niższe niż rok wcześniej i o prawie sześć procent niższe w ujęciu miesiąc do miesiąca. Delta Air Lines odnotowały jednak solidny wzrost sprzedaży biletów klasy premium o około dziesięć procent do pięciu przecinek sześciu miliardów dolarów. Przychody z biletów klasy ekonomicznej wzrosły zaledwie o zero przecinek trzy procent do sześciu przecinek siedmiu miliardów dolarów. W tym roku obserwowalny był istotny wzrost przepustowości branży lotniczej, co skutkuje zaciętą rywalizacją o klientów.
Ed Bastian powiedział jednak, że obecna sytuacja nie uderza tak mocno w ich biznes, ponieważ za dużą część przychodów odpowiadają klienci premium i inne źródła. Prognozy Delta Air Lines na bieżący kwartał okazały się jednak rozczarowujące. Spółka spodziewa się wzrostu przychodów o dwa do czterech procent i zysku na akcję w przedziale od dolar i siedemdziesiąt centów do dwóch dolarów na akcję. Rynek liczył na prawie sześcioprocentowy wzrost przychodów i dwa dolary i pięć centów zysku na akcję. Akcje Delta Air Lines osunęły się wczoraj, e, osunęły się wczoraj o cztery procent. I rekomendacje dla Delta Air Lines: dwadzieścia jeden rekomendacji kupna, jedna rekomendacja trzymaj i brak rekomendacji sprzedaj. I ostatnia spółka na dzisiaj, kolejna, która przedstawiła raport kwartalny, czyli Conagra Bra-, Conagra Brands. Y, Amerykański producent produktów spożywczych w minionym kwartale osiągnął zysk powyżej oczekiwań, ale przychody i prognozy na rok obrotowy dwa tysiące dwudziesty piąty nie satysfakcjonują rynku. Sprzedaż netto w czwartym kwartale roku obrotowego dwa tysiące dwudziestego czwartego spadła o dwa przecinek trzy procent do dwóch przecinek dziewięćdziesięciu jeden miliardów dolarów wobec oczekiwanych dwóch przecinek dziewięćdziesięciu trzech miliardów. Zysk na akcję wyniósł sześćdziesiąt jeden centów i był o cztery centy wyższy od konsensusu. Spółka odnotowała spadek wolumenu sprzedaży o jeden przecinek osiem procent. Ceny w segmencie przekąsek i artykułów spożywczych wzrosły o półtora procent, co jednak zostało całkowicie zniwelowane przez trzy przecinek sześć procent spadek wolumenów. E, Sprzedaż netto spadła o dwa przecinek jeden procent do jeden przecinek dwa miliarda dolarów. Segment produktów mrożonych, e, odnotował spadek sprzedaży o trzy przecinek osiem procent. E, Również tutaj wyniósł, e, wyniosła ta sprzedaż jeden przecinek dwa miliarda dolarów. Spadek cen o cztery przecinek siedem procent został częściowo zrekompe-, zrekompensowany przez, e, prawie jednoprocentowy wzrost wolumenów. W segmencie zagranicznym Conagra Brands odnotowało sześć przecinek cztery procent wzrost sprzedaży. E, Przychody jednak wyniosły tylko dwieście sześćdziesiąt siedem milionów dolarów. Spółka spodziewa się wzrostu całkowitego wolumenu sprzedaży w drugiej połowie roku obrotowego dwa tysiące dwudziestego piątego. Conagra szacuje organiczny spadek sprzedaży o zero do półtora procent w całym roku i od dwóch dolarów i sześćdziesięciu centów do dwóch dolarów i sześćdziesięciu pięciu centów zysku na akcję. Rynek liczył na wzrost rzędu jeden przecinek pięćdziesiąt cztery procent i dwa dolary siedemdziesiąt centów zysku na akcję. Rekomendacje dla Conagra Brands: trzy rekomendacje kupna, trzynaście rekomendacji trzymaj i jedna rekomendacja sprzedaj. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Globalnego Inwestora. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.